Jezus stawia każdemu z nas pytanie, za kogo mnie uważacie, mówił Ojciec Święty Franciszek, który dziś spotkał się z wiernymi na modlitwie Anioł Pański. Ojciec Święty przywołał pytanie Jezusa skierowane do uczniów, a wy za kogo mnie uważacie?
Questa risposta così piena e luminosa non gli viene dal suo impulso, per quanto tempo il Signore riconosce la pronta corrispondenza di Simone all'ispirazione.
Odpowiedzi udzielił Szymon Piotr, ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. To samo pytanie dziś Jezus stawia każdemu z nas, podkreślił papież Franciszek.
Ognuno di noi. E ognuno di noi deve dare una risposta, non teorica, ma che coinvolge la fede, cioè la vita, perché la fede è vita.
Udzielmy odpowiedzi, która nie jest teoretyczna, ale wiąże się z wiarą, czyli życiem, ponieważ wiara jest życiem. Odpowiedzi, która wymaga również od nas, podobnie jak od pierwszych uczniów, wewnętrznego wsłuchania się w głos Ojca i zgodności z tym, co Kościół zgromadzony wokół Piotra stale głosi.
Per me tu sei e dire la confessione di Gesù. Una risposta che richiede anche a noi, come ai primi discepoli, l'ascolto interiore della voce del Padre e la consonanza con quello che la Chiesa raccolta attorno a Pietro,
Chodzi o zrozumienie, kim jest dla nas Chrystus, czy jest On centrum naszego życia i celem każdego naszego zaangażowania w Kościele i w społeczeństwie.
quello che la Chiesa continua a proclamare. Si tratta di capire chi è per noi il Cristo, se Lui è il centro della nostra vita, se Lui è il fine del nostro impegno nella Chiesa, del nostro impegno nella società.
Ojciec Święty tłumaczył, że postawa, w której to Jezus jest w centrum, prowadzi nas do miłości. Ta miłość wyraża się poprzez otwarcie się nas wszystkich i naszych wspólnot na osoby ubogie i takie, które znajdują się w kryzysie.
La carità sempre è la via maestra del cammino di fede e della perfezione della fede.
Miłość jest najlepszą drogą doskonałości, ale trzeba, aby dzieła solidarności nie odrywały nas od kontaktu z Panem Jezusem.
Ma è necessario che le opere di solidarietà, le opere di carità che noi facciamo, non distolgano dal contatto con il Signore Gesù.
Miłość chrześcijańska z jednej strony jest spojrzeniem na drugiego oczami samego Jezusa, a z drugiej strony jest dostrzeżeniem Jezusa w obliczu ubogich.
La carità cristiana non è semplice filantropia.
Papież zachęcał wiernych, by przyglądali się postawie Matki Bożej. Tłumaczył, że pełny sens naszemu życiu i naszej miłości nadaje zaufanie Jezusowi.
In particolare ai giovani della parrocchia.